Mamy w końcu upragnioną wiosnę, czyli czas, w którym wiele kobiet przeprowadza rozmaite programy oczyszczania organizmu po zimie. Tych programów jest całe mnóstwo. Różne specjalne diety sokowe czy koktajlowe. Mamy bardzo popularny post warzywno-owocowy doktor Dąbrowskiej i wiele innych programów i sposobów. Oczywiście nasz organizm bardzo się ucieszy, gdy po zimie zalejemy go mnóstwem składników odżywczych. Problem jednak w tym, że nasz organizm musi oczyszczać się każdego dnia, a nie tylko raz w roku czy dwa. I robi to, bo tak jest zaprogramowany. Oczyszcza się każdego dnia z toksyn na tyle, na ile jest to możliwe. W ostatnich kilku odcinkach podcastu poruszałam temat dróg detoksykacji naszego ciała, takich jak jelita, wątroba, nerki czy skóra. I powiedzmy sobie szczerze, co jest najważniejsze, gdy chodzi o utrzymanie organizmu w dobrej kondycji nawet poza okresowym wiosennym oczyszczaniem. Otóż najważniejsze jest unikanie. Na tyle, na ile jesteśmy w stanie, powinniśmy unikać wszelkich toksyn środowiskowych mających wpływ na nasze ciało, ale także toksyn emocjonalnych, psychicznych i duchowych, ponieważ te toksyny, chociaż nie istnieją w postaci fizycznej, to mogą zakłócać nasz dobrostan i mieć istotny wpływ na nasze samopoczucie. Każda z tych toksyn ma wpływ na to, jak się czujemy, na nasz poziom energii i na sposób funkcjonowania naszych narządów i układów, w tym układu hormonalnego. A o nasz układ hormonalny musimy dbać szczególnie, zwłaszcza w okolicach magicznej czterdziestki, ale również i potem, a w zasadzie przez całe życie. Bardzo często spotykam się z tym, że trafiające do mnie kobiety przekonane są o tym, że coś z ich hormonami jest nie tak, że to hormony są winne, ale to nie do końca prawda. Najczęściej jest tak, że z tobą jest wszystko w porządku, a hormony, które ci tak dokuczają, są jedynie odpowiedzią na warunki środowiskowe. Największym problemem naszych czasów, z jakim się spotykam u kobiet, jest dominacja estrogenowa. Bardzo często dominacja estrogenowa lubi chodzić w parze z zaburzeniami układu pokarmowego, z upośledzeniem mikrobiomu jelitowego, przerostem organizmów szkodliwych, a także z zaburzeniami pracy tarczycy, nawet kiedy wyniki tarczycowe są wciąż, że tak powiem, w normie. Dlatego dzisiaj chcę przedstawić kilka prostych sposobów na wspieranie ścieżek detoksykacyjnych przez cały rok, bo też i często spotykam sytuacje, gdzie powiedzmy ta dieta warzywno-owocowa czy jakikolwiek inny program oczyszczania organizmu został przeprowadzony tylko jeden raz i na tym koniec. No i często stwierdzamy potem, że to jakoś nam nie pomogło za bardzo i wtedy zgłaszamy potrzebę indywidualnej konsultacji u naturopaty z zapytaniem, co ja robię źle.
Prawda jest taka, że jednorazowe oczyszczanie przyniesie jedynie ograniczone, czyli raczej krótkoterminowe korzyści, jeśli za tym nie idą żadne dalsze działania. Wspierać ścieżki detoksykacji musimy zawsze, każdego dnia. Powiem więcej, jeśli wspieramy te ścieżki konsekwentnie, każdego dnia przez cały rok, to wtedy to nasze okresowe wiosenne oczyszczanie organizmu nie tylko będzie łatwiejsze i bardziej efektywne, ale po prostu przyniesie nam dużo więcej korzyści. Te proste zmiany, o których dzisiaj powiem, są to zmiany, które zalecam również zgłaszającym się do mnie na konsultacje kobietom, zwłaszcza gdy z uwagi na między innymi upośledzone ścieżki detoksykacji cierpią na objawy dominacji estrogenowej, które, tak jak wspomniałam, są dzisiaj prawdziwą plagą wśród kobiet praktycznie w każdym wieku. Zapraszam do odcinka. Cześć! Słuchasz podcastu Okiem Naturopaty. Nazywam się Marlena Bandari. Wspieram kobiety w osiąganiu pełni zdrowia, dobrostanu i witalności, aby mogły doświadczać życia opartego na jedności ciała, umysłu i ducha. Pokażę Ci, jak możesz pomóc sobie i swoim bliskim, wykorzystując wszystko to, co oferuje nam natura, by odzyskać więcej witalności, spokoju umysłu i pogody ducha. Jeśli poszukujesz inspiracji, porad i motywacji, aby podróż do pełni dobrostanu oddać w ręce natury, zapraszam do podcastu Okiem Naturopaty. Bardzo prostą zmianą numer jeden jest nasz początek dnia. Chodzi o to, by się porządnie nawodnić. Ja polecam wodę z sokiem wyciśniętym z cytryny. Jak wiemy, nasza wątroba lubi nie tylko to, co gorzkie, ale także to, co kwaskowate. Woda z cytryną jest łagodnym tonikiem wątrobowym, przy czym wspiera nie tylko pracę wątroby, ale także pracę jelit, przez co porusza jelita i ułatwia poranną eliminację. Tak więc wypicie z samego rana wody z cytryną będzie nam stymulować wydzielanie żółci, a także wydzielanie soków żołądkowych. W dni upalne może to być woda o temperaturze pokojowej, a w dni chłodniejsze może to być woda letnia. Ważne, aby nie była lodowato zimna, ponieważ lodowate pokarmy i napoje wręcz przeciwnie zablokują nam wątrobę. Teraz pytanie, ile dać tego soku z cytryny? Tyle, ile lubisz. Ja osobiście wyciskam połówkę cytryny na szklankę wody. Jak jest mniejsza cytryna, to nawet daję całą.
Jeśli smak wydaje się na początku zbyt kwaśny, to stopniowo dzień po dniu zwiększajmy ilość soku z cytryny, bo nie chodzi o to, aby się zrazić, lecz aby ta adaptacja do kwaśnego smaku zachodziła w sposób łagodny i stopniowy. Kiedy już nasze kubki smakowe będą przyzwyczajone, to nawet szklanka wody z wciśniętym sokiem z całej cytryny nie będzie dla nas zbyt kwaśna. Ok, to już mamy zmianę numer jeden, czyli zamiast tej nieszczęsnej kawy na pusty żołądek, orzeźwiająca woda z cytryną na dzień dobry. Zmiana numer dwa. Zielone śniadanie, czyli odżywczy zielony koktajl zamiast tych nieśmiertelnych kanapek z wędliną czy serem. Nasza wątroba wręcz odżywa na wszystkim, co jest zielone. Dostarczamy cennych folianów, dostarczamy błonnika, dostarczamy niezbędnego dla detoksykacji magnezu, którego nam wszystkim dzisiaj brakuje. Tego wszystkiego nam nie da śniadanie kanapkowe. Bardzo łatwo jest zapamiętać proporcje koktajlu. Jest to formuła dwa dwa jeden, czyli dwie części zieleniny, takiej jak szpinak, sałata rzymska, ogórek, seler naciowy czy jarmuż i do tego dwie części owoców i jedna część płynu, czyli wody, soku, mleka roślinnego lub naparu ziołowego. Jeśli chodzi o owoce, to zawsze dodajmy też jakiś owoc nadający kremowości. To może być banan, mango lub awokado. Oprócz tego inne, jak kiwi, gruszka, jagody, truskawki, maliny. Wszystko miksujemy i mamy śniadanie gotowe dosłownie w kilka minut. Dla kobiet w dojrzałym wieku polecam do takiego koktajlu dodawać również łyżeczkę świeżo zmielonego siemienia lnianego, które zawiera fitoestrogeny, błonnik, kwasy omega trzy i mnóstwo witamin i minerałów wspierających ścieżki detoksykacji. Dodanie siemienia sprawi też przy okazji, że ten nasz koktajl będzie bardziej sycący. Bardzo wartościowe jest też dodanie łyżeczki zmielonego ostropestu plamistego, który, jak wszyscy wiemy, świetnie wspiera wątrobę. Generalnie polecam zawsze samodzielnie eksperymentować z koktajlami, szukać nowych, ciekawych połączeń i składników, bo jak nam będzie smakować, to tym bardziej z chęcią będziemy po te koktajle sięgać. Przypomnę przy okazji, bo większość ludzi zapomina, że pierwszy etap trawienia zachodzi w jamie ustnej, że koktajle pijemy powoli, mieszając każdy łyk ze śliną, tak aby amylaza zawarta w ślinie wstępnie strawiła zawarte w koktajlu węglowodany. Zmiana numer trzy wspierająca ścieżki detoksykacji to zielona herbata, którą możemy popijać małymi porcjami przez cały dzień lub po południu zamiast kawy. Zielona herbata zawiera uwielbiane przez wątrobę polifenole, między innymi E G C G, ale jeśli zdecydowanie nie lubimy zielonej herbaty, to można też sięgnąć po suplementy z ekstraktem. W badaniach spożywanie już pięciuset miligramów dziennie ekstraktu z zielonej herbaty pomogło znacząco obniżyć enzymy wątrobowe, alat i aspat u ludzi z niealkoholowym stłuszczeniem wątroby. A to oznacza, że zielona herbata wspiera pracę wątroby i tym samym ścieżki detoksykacyjne.
Zielona herbata ma też działanie moczopędne, przez co pomaga oczyszczać organizm z nagromadzonych toksyn poprzez nerki. Substancje zawarte w zielonej herbacie hamują też wchłanianie nadmiernej ilości cholesterolu do krwiobiegu, a także pomagają zmniejszyć lepkość krwi, dzięki czemu zapobiegają tworzeniu się skrzepów. Zmiana numer cztery to nawyki żywieniowe. Nasze ścieżki detoksykacji potrzebują wielu składników odżywczych, a wśród nich są związki siarkowe. Dlatego zawsze zalecam, żeby w diecie kłaść nacisk na warzywa krzyżowe. Jest ich sporo do wyboru. Brokuł i kiełki brokuła, kalafior, rzodkiewki, kapusta, jarmuż, brukselka, chrzan, pekinka, rukola, a nawet gorczyca, z której powstaje musztarda. Tak więc jest z czego wybierać, a my musimy jedynie pilnować, by każdego dnia na naszym talerzu pojawiały się właśnie warzywa z tej grupy. Najlepiej na surowo, ale gdy nie jest to możliwe, to powiedzmy, że lekko gotowane na parze również mogą być. Spożywanie warzyw kapustnych krzyżowych aktywuje pewne enzymy biorące udział właśnie w procesach detoksykacji, dlatego jest to takie ważne. Przy okazji może rozwieję też taki mit mówiący o tym, że przy problemach z tarczycą powinno się absolutnie unikać warzyw krzyżowych. Twierdzenia o rzekomej silnej szkodliwości warzyw krzyżowych dla tarczycy jak do tej pory nie znajdują poparcia w dowodach naukowych. Jest to raczej hipoteza, która wynikła z badań na zwierzętach. Jak do tej pory żadne badanie na ludziach tego nie potwierdziło. Zostało wykonane na przykład badanie, w którym podawano codziennie sto pięćdziesiąt gramów gotowanej brukselki przez cztery tygodnie, nie stwierdziwszy żadnego wpływu na pracę tarczycy. W innym badaniu podawano przez siedem dni, trzy razy dziennie kapsułki z ekstraktem z kiełków brokuła. Również i tutaj nie stwierdzono negatywnego wpływu na tarczycę. Znane jest w literaturze medycznej jak do tej pory jedno tylko doniesienie o kobiecie osiemdziesięcioośmioletniej, która przez wiele miesięcy żywiła się prawie wyłącznie kapustą, czyli jadała każdego dnia około półtorej kilograma surowej kapusty bok choy, tak zwanej kapusty chińskiej, co zaskutkowało nieprawidłowościami w pracy jej tarczycy. Nie ma jednak, jak do tej pory, żadnych doniesień o ludziach, którzy mogli dostać uszczerbku na tarczycy poprzez spożywanie normalnych, zwyczajowo przyjętych porcji warzyw krzyżowych, w tym również surowych. Mało tego, jak wykazują metaanalizy, czyli takie statystyczne podsumowania wyników pochodzących z licznych, niezależnych badań, spożycie warzyw krzyżowych wręcz obniża ryzyko na przykład raka tarczycy. Jednym słowem, czy ktoś ma tarczycę bardziej sprawną, czy mniej, to wyłączenie warzyw krzyżowych surowych lub tym bardziej gotowanych Nie przynosi żadnych korzyści zdrowotnych, raczej wręcz przeciwnie. Tracimy mnóstwo korzyści, dlatego że spożywanie tych warzyw to nie jest opcja, lecz konieczność, jeżeli chcemy być zdrowi. Substancji obecnych w warzywach krzyżowych nie sposób znaleźć nigdzie indziej w przyrodzie. Aby jak najpełniej wykorzystać dobroczynne właściwości roślin krzyżowych, trzeba pamiętać o tym, że dopiero po przełamaniu ścian komórkowych poprzez krojenie, siekanie, mielenie, blendowanie czy dokładne żucie następuje uwolnienie z komórek roślinnych enzymu mirozynazy. Dzięki temu enzymowi zachodzi dopiero reakcja chemiczna przetwarzająca związki siarkowe, glukozynolany, w inne cenne związki, izotiocyjaniany, które mają udowodnione działanie podnoszące odporność i zwalczające stany zapalne, a nawet nowotwory. A ponieważ mirozynaza jest białkiem, jak każdy enzym, to podczas gotowania ulega unieczynnieniu. Jest to właśnie powód, dla którego warto spożywać warzywa krzyżowe na surowo, wtedy, gdy tylko jest to możliwe. Dodatkowym plusem tych warzyw jest to, że gdy warzywa krzyżowe zostają rozdrobnione, to zawarte w nich glukozynolany rozpadają się między innymi na bardzo ważny dla naszego układu hormonalnego indol trzy karbinol, który posiada zdolność przekształcania estrogenów do bezpiecznych produktów pochodnych, które nasz organizm następnie usuwa. To są cztery bardzo łatwe sposoby na wspieranie ścieżek detoksykacji, bardzo ważne szczególnie dla kobiet, a kiedy wkraczamy w wiek dojrzały, musimy nasze ścieżki detoksykacji otaczać jeszcze większą opieką. Zachęcam więc do zastosowania tych kilku prostych zmian wspierających detoksykację, o których dzisiaj była mowa, a bardzo szybko zauważysz polepszenie samopoczucia, jak również bardziej intensywne okresowe kuracje oczyszczające, które być może tej wiosny planujesz, staną się mniej obciążające organizm, mniej uciążliwe i po prostu przyjemniejsze. Zaplanowałam też w tym miesiącu dla Was niezwykle ciekawe warsztaty na temat zdrowia hormonalnego i szczególnie dominacji estrogenowej. Już niedługo ujawnię więcej szczegółów o tym wydarzeniu. Spotkamy się na około dwie godziny na żywo. Będę mówić o różnych naturalnych metodach na wspieranie kobiecego układu hormonalnego. Będzie można również zadawać mi pytania. Jeśli chcesz dostać powiadomienie o tych warsztatach w pierwszej kolejności, a także o kolejnych odcinkach mojego podcastu, zapisz się na mój bezpłatny newsletter. Jeśli jeszcze nie jesteś zapisana, zrobisz to w jedną minutę pod adresem akademia witalności kropka p l ukośnik biuletyn. A na dziś to już wszystko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. Dziękuję, że wysłuchałaś do końca tego odcinka podcastu. I jeszcze informacja, że podcast ma cele edukacyjne i informacyjne, nie stanowi porady medycznej i nie ma na celu jej zastąpienia. Naturoterapeuta nie wchodzi w relację lekarz-pacjent. Pozostawajcie w zdrowiu i do usłyszenia w kolejnym odcinku.